Co to jest za ciało?
Usunąłem.
Jak zwykle Dorotka coś popsuła. Idziemy.
Czyli jednak potrzebuję światła. Czemu od razu mnie oskarżasz? Jesteś niesprawiedliwy.
No bo wiem, że to ty. To jest gościu i safe.
Nie, to ty.
To chyba ty.
To są jakieś cyfry, nie?
Oj.
Dorotka, zapamiętaj je wszystkie. Nie! Podawaj kody!
Aha.
8901.
Tu cyferek nie ma!
2, 3, 8.
<laughs> Czekaj, kurwa! 2,
O, to było się.
3.
Możesz już wyjść.
Run.
Co to za kościotrup tutaj?
Czemu umarłeś? Już wiem czemu.
Bo coś mnie chciało za... No właśnie. <laughs> No tylko przestań.
O kurde.
On ma tam być?
Nie, zostaw go. Daj mu żyć.
O, chce mi rękę podać, widzisz? Nie dam mu ręki. No masz.
Co to jest? No, dobra, fajnie.
They are out watching.
Nic, no to idziemy dalej.
Jak się otwiera drzwi?
O, patrz, zamyka się. Co się dzieje?
No. Ej, to czy miażdżę.
Ej, to się zgniata. No bo mówię, że drzwi nie ma. Ktoś usunął drzwi.
To what the fuck, ja ich nie usuwałem.
Odsuń się, Dorotka, odsuń się szybko, odsuń się. Szybko.
Krzesło tam daj. Zmiażdży je? Przyjdź. Nie masz.
Patrz, patrzymy na to są te programy na YouTubie od zmiażdżenia.
Na Discovery, tak.
No.
<laughs> Dawaj ten safe. Otwieraj mi go. To pomieszczenie było otwarte?
Nie przypominam sobie w ogóle tego pomieszczenia. Zamknięte, bo...
Turn around now. Water can be deadly. Dawaj.
Aha.
Dorotka, help. Dorotka.
Where are you?
Dorotko. Oła.
Where are you?
Dorotka, otwieraj. Kiblu.
Zginęła.
Zginiemy tu. Dorotka.
Where are you?
No
Idę do kibla. A tu?
otwieraj to.
Czekaj, jak to tworzyć?
Nie wiem.
Turn around now.
Chciałem się dowiedzieć.
Water can be deadly.
Klikaj te drzwi.
O, bo to brałem pali.
No wiem, że to pali.
To jest kwas jakiś? No i przestaje.
Ta.
Kurde, próbuję.
Spada.
Może Dorotka coś robi.
Nie.
Albo to miało tylko do pewnego poziomu się zapełnić i odpuścić.
Ja jestem tutaj w tym.
No my przed drzwiami jesteśmy, no.
Przebieralni, tak? Byliście. Lol, czemu was tam zamknęło?
To zdecydowanie, no.
Jezu, jaki jumpscare, się przestraszyłam.
Ej, wyjdź. Wolność.
Jak wy tam weszliście w ogóle? Co tu się dzieje?
A tu co jest?
Właśnie się otworzyły drzwi.
Nie wiem, tak jest.
Tak. Musieliście tam wejść chyba, nie wiem.
O, aha.
Ta stopka, że była otwarta.
<laughs> Dorotka mogę sobie popatrzeć, giniemy.
Nie, nie mogła, bo to było zamknięte.
Super. To jest najlepsze, co można robić w życiu. Patrzeć, jak ktoś cierpi.
Coś tu jest w ogóle?
Tam coś działa za tym.
No te tekstury to są takie dziwne, nie?
Tak.
No.
Jak gąbki akustyczne.
Trzeba się dostać tam.
Mają kolory gąbek akustycznych na ścianach.
Chyba że to zostało otwarte, to gdzieś jest wyjście.
Czekaj. Now you see what I see. Super, fajnie, gościu.
Niszczmy wszystkie team.
To było? Nie, to jest koniec.
The end.
The end.